13 października spotykamy się wszyscy o różnych porach dnia, wtedy kiedy będą otwarte lokale, w punktach wyborczych, w punktach, gdzie oddajemy głos w referendum. Kto nie pójdzie, ten straci. Kto nie odda tego głosu, ten będzie tego żałował. Kto pójdzie, kto odda swój głos, spełni swój obywatelski obowiązek. A branie udziału w takim referendum to jest zaszczyt. Z zaszczytów należy korzystać.
Przed kamerą Blogpressu gościmy pana Leszka Żebrowskiego. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Czy idzie pan na referendum?
Idę na referendum, tak samo jak chodzę na wybory. Niezależnie od tego, jak głosujemy, na kogo, chociaż to jest ważne, bo wybór powinien być świadomy. To sam akt uczestnictwa w takim wydarzeniu jest aktem obywatelskim. To są narzędzia prawne, narzędzia społeczeństwa, które odbudowuje swoją tożsamość i wzięcie udziału w referendum jest postawą, czy za, czy przeciw. Natomiast wszelkie apele o bojkot kierowane przez osoby do tego tak naprawdę w większości nieuprawnione, bo nawet nie przez mieszkańców Warszawy, stanowisko w tej sprawie premiera czy prezydenta, żeby nie iść, jest stanowiskiem czysto politycznym, jest to wyrafinowana gra polityczna, żeby ukatrupić obywateli na samym starcie. Jeśli władzę w Warszawie pełni osoba, która jest wiceprezesem partii rządzącej, to znaczy, że coś się dzieje, coś jest na rzeczy, jeśli cała ta władza tej osoby broni. Obywatele mają prawo wyrazić swoje zdanie. Nie powinno się robić tego w ten sposób, że macie nie wychodzić z domu, jechać na grzyby, iść do zoo, posługiwać się internetem, czy zajmować się rozmowami przez komórkę. Natomiast broń Boże, nie idźcie na referendum, bo to będzie szkodliwe. To jest akt obywatelski. To jest akt, który nie wynika z tego, że Warszawa jest rozkopana, że w jakimś miejscu jest blokada, że nie tak przebiega ruch, bo to jest przyjęte, zrozumiałe, jest przebudowa. To jest znak sprzeciwu przeciwko arogancji, przeciwko traktowaniu obywateli jako ludzi, którzy mają służyć władzy, także władzy w mieście. To jest nienaturalne, że miasto, które żyje z mieszkańców, zatrudnia o 2000 pracowników więcej niż było za poprzedniej prezydentury. To jest nienaturalne, że rozbudowuje się administracja miejska, powstają nowe biura, powstają nowe stanowiska dyrektorów, zastępców dyrektorów, naczelników, którzy mają bardzo wielkie wynagrodzenie, natomiast o ich działalności wiemy niewiele. Miasto, które zamieszcza ogłoszenia w określonej gazecie, W sytuacjach, kiedy te ogłoszenia mogłyby być małe, mogłyby być dawane za darmo, można to zamieszczać w internecie, to wszystko jest do pokazania, do rozliczenia i do oceny obywatelskiej. Jeśli obywatele uznają, że obecna władza jest dobra, to wyrażą to swoim głosem. Jeśli władza wzywa, nie chodźcie, nie głosujcie, ratujcie naszą skórę, to znaczy, że ta władza się boi. I strach jest bardzo złym doradcą. Jeśli władza się boi, to znaczy, że boi się nas, obywateli. To znaczy, że to nie jest nasza władza. Ona się z nami nie utożsamia. Kto nie pójdzie na te wybory, kto nie zajmie stanowiska obywatelskiego, ten tak naprawdę będzie przegrany. To nie będzie wygrana czy przegrana Hanny Gronkiewicz-Waltz. To będzie przegrana tych ludzi, którzy nie pójdą, którzy później będą sobie pluć w brodę. Przecież mogłem, mogłam zająć stanowisko. Mogłem, mogłam wyrazić swoje poparcie albo swój sprzeciw. A wykluczając się z tego, wykluczam się ze społeczeństwa, które buduje swoją tożsamość, które w tym mieście chce współrządzić. Jeśli jestem bierny, jeśli odwracam się plecami, jeśli na takie referendum nie pójdę, właściwie nie mam prawa do narzekania. Rządzić mną może każdy, robić może co chce, a ja słucham posłusznie podszeptów, które płyną w bardzo złej intencji.